Jakiś czas temu pojawiło się na stronach internetowych możliwość pozyskania dofinansowań z Fundacji Orlen, która tam wspomaga jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. I postanowiliśmy z zarządem przystąpić do jego napisania. Tak? No i napisaliśmy ten wniosek, złożyliśmy go, otrzymaliśmy ten grant w wysokości 50 tysięcy. Tak? Drugie 50 tysięcy musimy pozyskać.
Na pewno pozyskanie grantu było to miłym dofinansowaniem, momentem, że jak zobaczyliśmy, że załapaliśmy się na listę, dlatego że jesteśmy małą jednostką i to jest dla nas szczególnie ważne, że zostaliśmy po prostu zauważeni, że nasze starania jednak gdzieś widać, że pokazujemy się.
Są to pieniądze, które pomogą nam przy zakupie sprzętu hydraulicznego, w którego skład wchodzą nożyce, rozpierak, pompa i tam węże, takie rzeczy. Nie? Jest to sprzęt, który używa się przy wypadkach drogowych.
Jeżeli będą jakieś kolejne dofinansowania, jakieś granty, czy jakieś tam, będziemy na pewno aplikować, w sensie takim, dlatego, żeby pozyskać nowe dofinansowanie, może uda się nam wybudować od dawna wymarzoną remizę.